<laughs> To jest strasznie, mnie to rozśmiesza, ale słuchajcie, daleka droga jeszcze. Jest przed nami dopiero trzeci odcinek, ale no oczywiście może się to zdarzyć. Będziemy wdzięczni widzom za głosy, bo to naprawdę oni będą decydować, kto pójdzie do finału, bo widzicie, e, tacy faworyci, e, Ruda była tydzień temu była wielka faworytka jako najlepsza tańcząca i teraz odpada, no to jest zaskakujące, no szkoda mi to, po prostu szkoda, no ale widzicie, jak jest zaskakujący ten program, no. Pamiętam, jak moja żona odpadła przecież.
A kogo widzicie jako największą konkurencję w programie?
Myślę, że tak jak Janek powiedział, ten program zaskakuje nas za każdym razem i myślę, że jest za wcześnie, żeby stwierdzić, kto tak naprawdę byłby największym konkurentem.
Ale myślę, żeśmy mieli teraz najniższy kurs. Słyszałem, ktoś mi powiedział, że byliśmy na liście do odpadnięcia. No słuchajcie, myślę, stawka się podwiesiła <laughs> na bank. <laughs> Teraz stawka się podwiesiła i jesteśmy można adepci dalej. <laughs>
A jakie macie swoje typy? Kto waszym zdaniem będzie e, w tym takim finale na końcu już?
No to jest to ciężko powiedzieć. No na pewno e, dziewczyny mocno tańczą tutaj i są dobre, ale nie chodzi tylko o taniec. Pamiętajcie, jest to show, jest dużo, co ludziom ta osoba da, jak e, się podobają widzowie, czy widzowie odbierają to tak przez ekran. My możemy myśleć, że to jest świetnie i przez ekran to wygląda inaczej troszeczkę.